Czy założę OnlyFansa? Nie, <laughs> no co ty. Kto by chciał oglądać moje ciało? To po pierwsze. Po drugie, musiałbym, nie wiem, kurwa, skrajnie być już na takim upadku, takim totalnym, żebym musiał jakby sprzedawać swoje ciało za to, żeby, no sprzedawać po prostu swoje ciało, nie? Ale jakbym był kobietą i bym był ładną kobietą, to bym miał OnlyFansa, ale miałbym OnlyFansa, wiadomo, nie rozbieranego, tylko takiego bardzo artystycznego, takiego jak modelka, wiecie, o co chodzi? Takie zdjęcia, wiadomo, być może w bieliźnie, nie? Ale takie ładne zdjęcia. Chodzi mi o to, że przez profesjonalnego fotografa bym miał robione. Nie? Uważam, że to nie jest nic złego, bo w zasadzie to każda modelka i tak musi przecież występywać w bieliźnie. Więc jakbym był popularny, byłbym kobietą i by mój partner nie miał nic przeciwko, to zapewne bym takie coś robił, ale to nie byłoby takie, żebym sprzedało swoje ciało, tylko takie zdjęcia również przecież na Instagramie latają. Także what the fuck. Tym bardziej jakby ktoś widział w tym też zajawę. Pieniądze są zajebiste, ale jakby widział ktoś w tym zajawę, że jakby ta osoba robiąca, czyli ja na przykład miałbym w tym zajawę, że ja umiem sobie, że ja jestem na tyle ładna, że bardzo mnie to jara, jak na przykład wychodzą piękne zdjęcia, bo bym miał portfolio też jakieś, znaczy bym miał wspomnienia na przyszłość, nie? Że kiedyś była młoda i w ogóle tak fajnie bawiłam, więc no ja nie mam nic takiego, wiecie, jak ktoś naprawdę, wiecie, takie mega erotyczne zdjęcia dodaje, to wtedy okej, to wtedy nie szanuję za bardzo, ale jak ktoś takie ładne, no to wtedy jest spoko. Ale to ja jako mężczyzna na pewno takich rzeczy bym nie robił, bo jednak ja nie mam się czym pochwalić, nie? Naprawdę. Nie jestem osobą jakby godną tego, żeby takie rzeczy robić. Albo bym dla beki na przykład robił kiedyś, to czy kiedyś. Jakbym był popularny, to bym dla beki robił takie typowe, wiecie, dla beki zdjęcia, nie? Takie wiecie, o co chodzi, nie? Prześmiewcze, o. To wtedy było też beka by była, ale no nie wiem, czy ludzie by chcieli dla beki kupować takie rzeczy. Bym wpadł na jakiś pomysł zajebisty, żebym po prostu to w bekę obracał.